Witam wszystkich serdecznie, szczęść Boże. Dzisiaj troszeczkę o oczyszczeniu chciałem powiedzieć, czyli jak to wygląda, czyli to jest, dzieje się to po nawróceniu naszym, kiedy schodzimy z tej złej drogi i wchodzimy na drogę Bożą dokładnie, czyli na drogę Kościoła katolickiego. Zaczynamy trwać w sakramentach, zaczynamy się przede wszystkim modlić i ja to mam modlitwę, mam na myśli modlitwę różańcową, czyli tak było u mnie. I wtedy zaczyna się właśnie droga oczyszczenia. Teraz po co ta droga oczyszczenia jest? Ona jest po to, abyśmy oczyścili swoje serca dokładnie, aby móc się z Bogiem zjednoczyć. Czyli o to w tym chodzi. I teraz idąc tutaj dalej, czyli dlaczego? Czyli tutaj Bóg ma dla każdego z nas jakiś plan. I ten plan chce w nas, z nami, z naszą pomocą, czyli my w tym momencie jesteśmy Jego narzędziami, czyli chce dokładnie zrealizować ten plan, czyli po to to wszystko jest. I to powiem szczerze, że na początku to oczyszczenie jest bardzo mocne, czyli tutaj działanie zła dokładnie, które ma dostęp, czyli dlaczego? Dlaczego zły duch ma dostęp? Zły duch ma dostęp dlatego, że chodziliśmy po jego drogach. I teraz schodząc z tych jego dróg, Bóg nas oczyszcza. No i tu on ma dostęp, czyli dokładnie nas tłucze, czyli tak to wygląda. Czyli mogą się na samym początku pojawiać, zacząć różne nowe rzeczy. Wszystko się dzieje w głowie, czyli dokładnie tutaj, w psychice. Możemy zacząć słyszeć na przykład przekleństwa, czyli będąc na przykład w kościele, na przykład podczas adoracji bądź na mszy, możemy zacząć słyszeć przekleństwa, czyli głośno, dokładnie słyszeć przekleństwa, czyli taki jeden z przykładów podaję, bo zły duch atakuje na różne sposoby. Czyli tutaj na samym początku jest to bardzo ciężkie, czyli bardzo ciężkie, ponieważ to jest nowe. Czyli jeżeli nie mamy kompletnie doświadczenia, a nie mamy, ponieważ będąc na tej złej drodze, tam się nie zdobywa żadnego doświadczenia. Zaś kiedy się wchodzi na tą drogę Bożą, trwa się w sakramentach, trwa się na modlitwie, czyli wtedy jakby człowiek zdobywa pewne doświadczenia poprzez Nawet to, że rozmawia z księdzem, uczestniczy w regularnej spowiedzi, w rozmowach, ogląda filmy jakieś i tutaj, czy też jest na rekolekcjach, wyjeżdża na rekolekcje, czyli tu jakby zdobywa pewną wiedzę, zdobywa pewne doświadczenia. No i wspomniałem o tych właśnie przekleństwach, które się mogą pojawić, nie muszą, ale mogą. Czyli to jest pewien rodzaj dręczenia, dokładnie. Czyli nie znając tego, nam się wydaje, że to jest nasze dokładnie, czyli tu zły duch ma tą przewagę, że to oczywiście on działa, ale my o tym nie wiemy na samym początku. Czyli kompletnie jesteśmy zieloni i nie wiemy nic. Czyli nagle coś się pojawia, my wybiegamy z kościoła i uciekamy przerażeni i przepraszamy Boga, bo tak jest, tak się dzieje. Czyli dokładnie, kiedy słyszymy takie przekleństwa, na przykład podczas mszy czy podczas adoracji, wtedy nasza reakcja tak wygląda i wtedy zaczynamy szukać pomocy. Zaczynamy szukać pomocy u różnych księży, zaczynamy pytać o to. Możemy tutaj zejść z drogi, przykładowo wejść na drogę i pójść do psychologa, też może być takie coś i o tym problemie powiedzieć na przykład, czyli ale zawsze jest tak, że łaska Boża jest z nami, czyli dokładnie Bóg nam dopomaga w tym, czyli mimo to, że przechodzimy te wszystkie dręczenia, czyli to całe oczyszczenie, Boża łaska nas wspiera zawsze. Czyli tutaj nie pobłądzimy, czyli nie znajdziemy się na tej złej drodze, czyli złej drodze. O co chodzi w tej złej drodze? W tej złej drodze chodzi o to, że gdybyśmy trafili do jakiegoś przykładowo psychologa i tak dalej i dali się nabrać na jakieś na przykład tabletki, to tu jak najbardziej ja wierzę w to, że Bóg nas z tego wyciągnie, czyli pokaże nam drogę do księdza odpowiedniego, do przykładowo do jakiegoś księdza egzorcysty, żeby nam powiedział, jak z tym dokładnie walczyć, czyli o to chodzi. I ten pierwszy etap, tak jak podałem, czyli człowiek jest kompletnie zielony, nie wie nic, nie wie, co się dzieje, zaś te wszystkie dręczenia go dotykają dokładnie, czyli przechodzi je i przechodzi je na poważnie, czyli na poważnie je przechodzi.
Czyli ta niewiedza, czyli która jest na samym początku, ja to nazwałem ciemnością, czyli w jednym z filmów, który nagrałem, nazwałem to ciemnością. I zaś posunąłem się troszeczkę dalej. Dlaczego? Jeżeli człowiek nic nie wie, jeżeli człowiek jest przykładowo przymuszany przez złego ducha do klękania w domu, tak jak oczywiście mówię o swoim doświadczeniu, przed obrazem miłosierdzia, takie coś oczywiście było, myśli wtedy, że to jest Bóg, czyli jest całkowicie zielony, nic nie wie, zaś tu też mogę to troszeczkę wyjaśnić, że to nie jest Bóg, jeżeli jest jakikolwiek przymus, Bóg nie przymusza, Bóg jest wolnością, zaś zły duch przymusza, czyli ma na celu dręczyć dokładnie, dlatego przymusza, dlatego przed obrazem i dlatego dokładnie do klękania. Jakby ktoś chciał się zapytać, dlaczego w tej pozycji, dlaczego przed obrazem i dlaczego podczas modlitwy. Dlatego, żeby dręczyć. To jest moja odpowiedź. Dlatego. Ma na celu dręczyć i dręczy. Każdy jeden przymus, który pochodzi od złego ducha, jest dręczeniem. Czyli jest cierpieniem dokładnie, czyli zadaje nam w ten sposób cierpienie. Czyli o to w tym wszystkim chodzi. Także ten pierwszy etap, kiedy nie wie się, o co chodzi, nazwałem go nocą ciemną dokładnie, bo jest ciemno wtedy, czyli dokładnie to jest ciemność, jest niewiedza. Zaś później jest drugi etap, kiedy Bóg daje nam łaskę rozeznawania tego wszystkiego, bądź stawia na naszej drodze ludzi, którzy nam podpowiadają, którzy nam pomagają w tym, którzy też chcą z nami rozmawiać, czyli to jest wtedy bardzo dobre, bądź kiedy trafimy na jakiś filmik i ktoś będzie o tym mówił, jak to przechodził, to też nam pomoże i to też jest łaska Boża, czyli już w tym drugim etapie zaczyna się takie powolne rozeznawanie wszystkiego, czyli dokładnie jest walka. Czyli na początku nie ma żadnej walki, jesteśmy dosłownie prowadzani tak, jak zły duch chce. Czyli nad tym wszystkim jeszcze jest oczywiście Bóg. Czyli Bóg może zawsze powiedzieć stop i tak jest. Czyli zły duch nie może się posunąć do jakichś tam granic, nie może ich przekroczyć, które Bóg po prostu wyznacza, nie? Dokładnie, czyli ja to tak dokładnie odbieram.
Zaś później jest coś takiego, że tak jak mówiłem tutaj, że już rozeznajemy wszystko i zaczynamy przykładowo walczyć z przymusami, czyli zaczynamy się przeciwstawiać dokładnie diabłu, czyli dokładnie zaczynamy walczyć, czyli to już nie jest ciemność, bo wiemy, o co chodzi, wiemy, że w tym momencie wiemy, że demon się podszywa za Pana Boga i wiemy, że to nie jest Bóg, czyli przykładowo na tym przykładzie, o którym mówiłem na początku, kiedy ja myśląc, że Bóg mi każe klękać przed obrazem, czyli mnie przymusza, wiem już, kiedy łaska Boża przyjdzie, że to nie jest Bóg, tylko że to jest demon i wtedy ja mu się przeciwstawiam, czyli tak jak jest w Piśmie Świętym dokładnie napisane, przeciwstawiajcie się diabłu, a ucieknie od was, i tak było. Czyli dokładnie przeciwstawiłem się wtedy, kiedy byłem przymuszany do tego właśnie klękania przed obrazem w domu, przed obrazem miłosierdzia. I to trwało 3 dni. I wtedy odszedł ten demon. Przestał mnie przymuszać. I ja później klęknąłem z własnej wolności. I tu mogę dodać nawet, że poczułem taką radość, taką ulgę, taką wolność, że ja to zrobiłem z własnej wolności, zaś wcześniej nie robiłem tego z wolności, tylko pod przymusem. Czyli na tym polegała walka dokładnie, żeby się przeciwstawić. A to mi podpowiedział pewien ksiądz, egzorcysta, z którym rozmawiałem i powiedział dosłownie takie zdanie, że kiedy cokolwiek cię przymusza, to tego nie rób wcale. Czy to też trzeba rozeznać, czy to jest przymus, bądź czy mi się nie chce. Tutaj chodzi o siłę z boku. Kiedy siła z boku dokładnie cię przymusza, cię naciska, że ty musisz to zrobić, czyli wtedy nie rób tego, bo to nie jest Bóg. Czyli o to chodzi, żeby nie myśleć, że to jest Bóg. Czyli tu już na tej drodze rozeznawania nie jest łatwo, bo jest bardzo ciężko. Ale wie się w tym momencie, że się walczy. I tu oczywiście też Bóg działa, Bóg jak najwięcej łask nam daje, właśnie poprzez to, że tak jak mówiłem, napotykamy ludzi, rozeznajemy pewne sytuacje, pewne sytuacje są nawet dawane od Boga, czyli żeby Bóg daje nam sam rozeznać, że przykładowo to nie jest od Niego, zaś to jest od złego ducha i tak dalej, i tak dalej. I to jest właśnie Ten drugi etap, czyli tu już można by powiedzieć, że to jest jasno. Tak jak o tym pierwszym powiedziałem, że jest kompletnie ciemno, czyli nie wiadomo, o co chodzi, a dostajemy z każdej strony. Tak, tu już jest jasno, czyli tu już wiemy, o co chodzi w tym drugim etapie, czyli wiemy o tym, że mamy walczyć z tym demonem, no i walczymy z nim. I właśnie o to chodzi, że musimy mu się wtedy przeciwstawiać i musimy wtedy walczyć, czyli na tym polega drugi etap oczyszczenia. I oczywiście oczyszczenie, czyli walka, czyli te wszystkie dręczenia, to wszystko jest cierpieniem, czyli to wszystko służy oczyszczeniu. I to zawsze współpracuje z modlitwą, czyli tutaj jest, powiem na koniec, że potrzebna jest modlitwa przede wszystkim, czyli trzeba się jak najwięcej modlić, trzeba jak najwięcej korzystać z sakramentów, spowiedzi, jak najczęściej przyjmować komunię świętą, czyli chodzić do kościoła na mszę dokładnie. Czyli to jest takie umocnienie dokładnie człowieka w tej całej walce. Także jeszcze mogę dopowiedzieć, że to nie jest krótkie, czyli może być krótsze, zaś może trwać kilka lat, czyli może trwać 5 bądź 7 lat takie oczyszczenie. I jeszcze to dopowiem, co powiedziałem na początku, że to służy temu, żeby się zjednoczyć z Bogiem. I teraz po co? Po to, żeby być Jego narzędziem, po to, żeby On mógł przez nas działać. I dopowiem jeszcze jedno, że nawet jak jest, wydaje się, że już jest koniec, że jest tragicznie i tak dalej, to trzeba wiedzieć, że jednak się jest wtedy z Bogiem w tej całej walce, w tym całym oczyszczeniu i nie ma czegoś takiego, że coś ucieknie, czyli człowiek przegra, czy człowiek się podda, będzie po prostu wytrwa do samego końca, bo jest z Bogiem. Także dzisiaj się tym króciutko dzielę i dziękuję. Z Panem Bogiem.